Siemanko, Pajda Kromal vlog. Słuchajcie, jedziemy właśnie teraz do sklepu naszego ulubionego Pawulon Szkopfneiger Shop, gdzie będziemy kupywać oczywiście zdrowe jedzenie, takie jak ziemię, trawę, trochę dzika, surowe płody, tak, płody mają bardzo dużo białka ogółem.
Surowe płody. No, ogólnie tak.
Trochę trotylu, jesteśmy trochę zmęczeni, mieliśmy ciężką noc, pomagaliśmy trochę przebudować siłownię. Eee, pff, nosiliśmy ciężary cały, całą noc, spaliśmy jakieś trzy minuty dwadzieścia sześć sekund, tak sądzę, ale do regeneracji tyle nam starczy. No,
Bice rosną, kurwa, wszystko jest dobrze po naszej myśli. Oczywiście idziemy odpierdolić za niedługo po zakupach trening. Oczywiście najpierw jakaś szameczka, odpoczynek, dobry trening.
dokładnie, tak, myśl, tak myślałem, żebyśmy mogli zjeść, nie wiem, rogi jelenia i zapić krwią jednorożca.
O, to i to jest dobry posiłek.
Dużo, dużo potasu ma, dużo potasu ma.
To to ja rozumiem, kurde, tak to można napierdalać na siłowni.
Pewnie zastanawiacie się, gdzie jest trzeci, ale Bohen śpi. Bohen śpi, był w pracy. Jak wiecie, Bohen jest astronautą w wolnych chwilach. Zwiedza, kurwa, wszechświat. Ale jest brzydka pogoda, dlatego śpi teraz. No w sumie to by było na tyle, nie? Wrócimy, wrzucamy filmik, wrzucimy też w opisie filmu oczywiście jak przygotować rogi jednorożca i ro...
Jak, wy, jak wydoić krew z jednorożca?
Tak, jak wydoić też byłą żonę z pieniędzy.
<laughs>
<laughs> Dlatego trzymajcie się i, i pozdro, nie?